Dzień dobry wszystkim. Najpierw chcę rozpocząć ten film, mówiąc. To prawdopodobnie będzie najważniejsze wideo o gołębiach pocztowych, kiedykolwiek będziesz oglądać. Z tym powiedziałem. Pamiętać. Kliknąć przycisk w prawym górnym rogu. I zobaczysz wszystkie filmy, które wyprodukowałem w Twoim języku. Zamierzam wyprodukować więcej filmów w innych językach. Więc kliknij ten przycisk na końcu tego filmu. Dobra. O czym jest ten film? Zatytułuję to Jesteś pszczołą. Sprowadzasz się do wszystkiego. To ważne dla życia. W gołębiach pocztowych mówi się o gołębiach pocztowych. Myślę, że w tym momencie zatrzymam wideo, ponieważ kamera się nie obraca. Więc mógłbym pokazać Ci coś, co chcę Ci pokazać. Więc trzymaj się tam. Wkrótce wrócę. To róża z Sharon. Co to ma wspólnego z gołębiami pocztowymi? Nic. Z wyjątkiem, że potrzebują pomocy. Muszą być pszczołą. Przyjść i nosić pyłek. Że mogą rozmnażać nasiona. Robić nowe rośliny. Pszczoła tam lata. Okej, mam problem z utrzymaniem równowagi. Idę dalej. Pokażę Ci coś jeszcze. Trzymaj się tam ze mną. To bardzo, bardzo ważny film. To jest cynia. I można było zobaczyć na zinnia. Tam.
Odeszło. Ale był na nim motyl. Ta cynia. Także. Potrzebuje pomocy. Do zapylania nasion. To jest mój ogród. Tutaj. Jestem w programie, ty. Jeszcze jeden kwiat. Gdybym mógł znaleźć. Tam jest jeden. Tu jest. Ten kwiat. Potrzebuje pomocy. Zapylacz. Więc może zrobić fasolę. Jest trochę fasoli, że ta roślina produkuje. Ale potrzebuje pomocy. W celu zapylania. Ok, teraz znowu zatrzymam wideo. Dobra. Po wykonaniu dwóch filmów. Wejdźmy do tego, co ważne. O gołębiach pocztowych. Wszystko w życiu ma hormony. Te rośliny, które widzisz, mają hormony. Wypuszczają zapach, aby przyciągnąć pszczoły lub motyle. Lub cokolwiek, który zapyli ten kwiat. U gołębi pocztowych schodzi do hormonów. To sprawi, że gołąb wygra. W mojej książce. I powinieneś to kupić, ponieważ jest parękroć w cyklu życia gołębi, że hormony są wysokie. I ty. Są pszczoły. I możesz to wykorzystać.
Możesz pomóc wygrać gołębiom. Wspomniałem. Przycisk w prawym górnym rogu przeniesie cię do listy odtwarzania. Na tej liście odtwarzania. W wielu, wielu sprawach. To pomoże ci zadbać o zdrowie twoich gołębi. Gołąb nie może wygrać, chyba że jest idealnie zdrowy. Ale ty możesz. Pomóż temu gołębiowi. Dzięki temu, że jest zdrowy. Więc jesteś pszczołą. Jesteś pszczołą. W książce wyjaśniam dwa najważniejsze etapy. Abyś skorzystał tych hormonów. Jeśli przeczytasz książkę i rozumiesz to, które powinieneś teraz, oglądając ten film, możesz skorzystać tych hormonów i pomóż swoim gołębiom wygrać. Niektóre z filmów, które zrobiłem w przeszłości. Jest 5 na spadek. Kiedy przyszedł Tony, skorzystałem hormonów. I mam 1, 2, 3, 4, 5. Góra, kombajn. Właśnie to zrobi dla ciebie ta broszura. Jesteś pszczołą. Nie przychodzi mi do głowy nic innego do powiedzenia. Z wyjątkiem. Klikasz ten przycisk w prawym górnym rogu, oglądasz filmy. Ale z innej perspektywy. Obejrzyj dwa filmy. Wiedząc, że twoje gołębie mieć cykl życia. I możesz skorzystać z tego cyklu życia. Jeśli wiesz jak. I to właśnie filmy, które produkuję, dostarczać. Nie wszyscy z nich, ale spora ich część. Czy twoje gołębie są w dobrej kondycji? Rozmawialiśmy o cyklu Cori i cyklu Krebsa. Wszystkie te rzeczy są ważne dla ciebie jako lotnika gołębi. Skorzystać z hormony.
Są dwa razy, że wychowałem moje gołębie. Wysyłka dwóch gołębi i topping do kombajnu. Ponieważ wiedziałem, kiedy je wysłać. Mój brat wysłał gołębie i został nazwany mistrzem flyer, ponieważ wysłał 7 gołębi i większość z nich była wcześniej taktowana. Inne ulotki miały taktowane 20 ptaków. Na 20 birds miałby je zegar 7 gołębi. A oni wciąż czekali na ptaki. Wiedział, kiedy poziom hormonów był wysoki. I wykorzystał to. O tym jest ta broszura. Filmy, które produkuję. Czy sprawią, że twoje gołębie będą całkowicie zdrowe? Więc ty może wysłać twoje gołębie, kiedy hormony są wysokie. Ponownie. Kliknij przycisk w prawym górnym rogu i obejrzyj filmy. Pamiętać. Jesteś pszczołą. I możesz dostarczać dla twoich gołębi wszystko. Muszą wygrać. Dzięki za oglądanie. Proszę subskrybuj i daj mu kciuki w górę.